Dzień dobry Państwu jeszcze raz. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że jestem znowu w Krakowie. Jak wiecie, jak wiecie, Krakus, ojciec, brat, dziadek. No ja jestem warszawiakiem, ale coś dziwnego się dzieje, dlatego że tak ciepłego przyjęcia za każdym razem, kiedy jestem w Krakowie, warszawiak się nie spodziewa, więc wielkie podziękowania dla was wszystkich. Ale myślę, że to się bierze po prostu z tego, że jesteśmy tutaj w dobrej sprawie i że wszyscy wiecie, że samorządowcy muszą się wzajemnie wspierać i że powinni ze sobą współpracować. Przy tej okazji też pozdrowię swojego brata. Piotrek, wracaj do zdrowia i następnym razem będziesz z nami tutaj na placu. I chciałem wam powiedzieć jedną rzecz, najważniejszą, a mianowicie dzisiaj potrzebna jest totalna mobilizacja. Mówiliśmy o tym przez te ostatnie miesiące, że mobilizacja jest absolutnie kluczowa, że musimy wykonać ten kolejny krok po to, żeby w naszych miastach, żeby w naszych miasteczkach, żeby na polskiej wsi rządzili sprawdzeni gospodarze. Ludzie, którzy są wiarygodni. Ludzie, którzy mają bardzo konkretny program. Ja do was przyjechałem, będąc wcześniej w Rzeszowie, w Tarnowie, w Wieliczce. Dzisiaj jestem w Krakowie, za chwilę jedziemy do Radomska. Jest mnóstwo, mnóstwo takich miejsc, takich miast, miasteczek, gdzie mamy drugą turę, bo w pierwszej turze naprawdę nie jest łatwo wygrać i gdzie w większości tych miejsc stają sprawdzeni gospodarze albo ludzie, którzy są wiarygodni, z planem na przyszłość, którzy chcą zaproponować zmianę, która ma sens. I przeciwko nim startują albo ludzie powiązani z PiS-em, albo ludzie wspierani przez PiS. Takich miejsc jest naprawdę mnóstwo. Od Poznania przez Toruń, przez Rybnik, z którym jestem wyjątkowo związany. Mnóstwo miejsc, gdzie ta energia jest bardzo potrzebna. Ale dzisiaj wszystkie oczy są oczywiście zwrócone na Kraków. Wszystkie oczy są zwrócone na Kraków, dlatego że wszystkim nam w Polsce zależy na tym, żeby Kraków był dobrze zarządzany. I mam nadzieję, że tak się stanie, kiedy Aleksander Miszalski wygra wybory.